Od początku inwazji Rosji na Ukrainę z zaatakowanego kraju w ciągu niespełna tygodnia uciekło milion osób. Tysiące uchodźców dotarło do Polski, przekraczając granice w województwie lubelskim. Ukraińcy są zaskoczeni ilością pomocy i organizacją po stronie Polski. Byliśmy na granicy jedną, dwie godziny. Chciałabym podziękować polskiemu narodowi, bo wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane. Naprawdę byliśmy pod wrażeniem tym, jak nas tutaj przyjmują. To jest niesamowite. Dziękujemy. Ja, na Widzę, że teraz o wiele lepiej funkcjonuje przejście niż dwa dni temu. O wszystkim jesteśmy informowani. Dostajemy pomoc w każdej dziedzinie. Dziękujemy. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Duży, duży. Duży Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za organizację ewakuacji ludności. Bardzo ciężko jest wyjechać, gdy na rękach masz piątkę dzieci. Na rękach dzieci. I one marzną. One marzną i się męczą, chcą jeść. Bardzo fajne Taka wsparcie z Waszej strony, z Polskiej strony. Zawsze uważaliśmy, że nie jesteście tylko sąsiadami, jesteście dla nas jak bracia. Bardzo nam miło, że mamy gdzie uciec w tej trudnej chwili dziękujemy. Moi rodzice są inwalidami poprzedniej wojny. Strona ukraińska w stosunku do nas odniosła się nieładnie. Ledwo nas przepuścili, powiedzieli ojcu z drugą grupą inwalidzką, że ma iść walczyć, robić siatki lub koktajle Mołotowa. W końcu nas przepuścili. Na polskiej granicy było wspaniale. Bardzo zorganizowanie nas przepuścili. Dojechaliśmy szybko. Sama podróż z obwodu Dnietro-Pietrowskiego była ciężka. Mamy małe pięcioletnie dziecko. Było ciężko daleko jechać. Dziękujemy Wam, że tak nas przyjęliście. Bardzo nam miło. Nie spodziewaliśmy się, że Polacy będą tak pomocni. To bardzo miłe. Nisko się wam kłaniamy i przekazujemy tysiące dobrych słów i podziękowań. Jestem wam bardzo wdzięczna. Bardzo przykre jest to, że Rosja jest takim agresorem, który nie powstrzyma się przed niczym. On idzie i nas atakuje i my nie wiemy, co mamy robić w tej sytuacji.